Cześć, z tej strony Chris, witam was w kolejnym odcinku z Train Sim World dwa. Dzisiaj sobie zrobimy zadanko na Sand Patch Grade ze scenariusza Pełen zbiornik paliwa. Widzę, że to jest dosyć długie zadanie, ale mam nadzieję, że uda nam się wyrobić w jednym odcinku, bo znając z autopsji samego siebie wiem, że jak dzielę coś na dwie, trzy części, to czasami kompletnie zapominam i nie kończę zadania, więc wolałbym od razu je zrobić w jednym odcinku. Dobra, pełen zbiornik paliwa. Zobaczymy, jak tutaj w tym zadaniu mi pójdzie. Nie jest ono na maksymalnym poziomie trudności, ale te trzy kwadraciki już mówią o tym, że gdzieś tam może być jakiś problem. Dobra, ja jeszcze sobie tylko tutaj ustawię dźwięk, bo te maszynki pracują dosyć głośno, więc damy sobie efekty tutaj. No, myślę, że wystarczy. Widzę, że jednak jest i tak cicho. No dobra. O, zanim wejdziesz na pokład Q zero piętnaście, musisz dołączyć z tyłu dwie lokomotywy G P trzydzieści osiem dwa. Przejdź więc do nich i podejdź do stacji rozrządowej, gdzie czeka już na ciebie Q zero piętnaście. Eee, usiądź w siedzeniu maszynisty w lokomotywie prowadzącej. Czyli tutaj. E, z tej strony, gdzie ja chciałem wchodzić? Już trochę czasu minęło od ostatniej przejażdżki tutaj, więc... Dobra, jesteśmy. Tutaj teraz musimy zrobić podstawowe rzeczy. Ja jak zwykle nie mam wskaźnika. Niech nam już tutaj mówi, co mamy robić. Eee, ustaw generator pola, nastawnik kierunkowy, hamulce i użyj dwukrotnie sygnału dźwiękowego. Dobra, tutaj mamy wszystko ustawione. Czyli wychodzi na to, że tylko zwolnienie hamulców, nastawnik kierunkowy.
I co jeszcze? Tutaj zawór odcinający towarowy. Dobra, podejrzewam, że to o to chodziło. Dobra, lokomotywa została już przygotowana. I co dalej? Gotowy do odjazdu, czyli sobie jedziemy. No dobrze, ale musimy zaczekać, bo... No dobra, jedziemy w takim razie, bo on tutaj trochę myśli. Tylko powiedzcie mi, gdzie my jedziemy. Dobra, bez tych... Tutaj muszę ustawić dźwignię przełącznika. Okej. I teraz e, musimy sprzęgnąć wagony. To są takie podstawowe czynności, które e, musimy tutaj wykonać. Ale powiem wam, że jeśli chodzi o trasę Sand Patch Grade, ma coś w sobie takiego fajnego, że e, jest wymagająca. Mamy sporo zadań do zrobienia i naprawdę nie można się na niej nudzić. Dobra, czy ja tutaj dobrze ustawiłem? Dobrze. No, jeszcze kawałek. No niestety trzeba na początku takie czynności wykonać, żeby potem móc sobie śmigać już na trasie, chociaż tu też sobie tak nie pośmigamy, bo e, mamy dosyć często pod górkę. No, ta trasa jest wymagająca, ale przez to też stanowi e, duże wyzwanie i można się na niej nieźle pobawić. Dobra. Zwolnimy sobie tak tutaj do ośmiu siedmiu kilometrów na godzinę, albo i nawet mniej, bo mam zawsze różne niespodzianki, jak jadę szybciej i chcę doczepić wagony.
No, jeszcze kawałeczek. Jeszcze, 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 jeszcze i hamujemy. Dobra. Ok. I teraz tak. Przygotuj się na wiele zadań. Wyłącz oświetlenie, ustaw nastawnik kierunkowy jazdy na pozycję. Dobra, to wskoczymy tutaj do kabiny. I teraz tak. Nastawnik neutralny. Wyłącz oświetlenie. Mhm. Tutaj wyłączone. Ehm. Hamulec automatyczny na hamowanie pełne. Automatyczny. Dobra. Pełne hamowanie. Tutaj musimy zwolnić. I jeszcze zawór. Dobra, mamy to. Usiądź w siedzeniu maszynisty w lokomotywie prowadzącej. To przesiadamy się. I zobaczymy, co nas tutaj czeka. A, czyli muszę tutaj lecieć ponad e, kilometr. No nie, bez kitu, naprawdę? <laughs> Przecież to powinny być jakieś specjalne drezyny, żeby ten kawał przejechać. No ale dobra, idziemy. W sumie jeszcze nawet nie wyruszyliśmy na trasę, już osiem minut minęło. Ale pamiętając, jak ostatnio robiłem e, zadanie na Sand Patch Grade i chciałem trochę przyspieszyć, żeby e, czasu zaoszczędzić, a potem miałem problemy z hamowaniem z górki, to tym razem e, tutaj już będę się starał wykonywać to zadanie zgodnie z prawidłami i jak tutaj będzie nam pokazywać. Co? Teraz mamy prawie dwa kilometry do... Nie, to jest jakaś pomyłka, no już przeskoczyło. Jak ja bym tutaj po kilometrze miał znowu dwa kilometry, a jakbym doszedł do końca, znowu by mi pokazywa-, e, pokazało dwa kilometry, to bym musiał iść dziesięć kilometrów, nie? I to w sumie byłoby bez sensu, bo wtedy mógłbym sobie taki ładunek na plecy zarzucić, e, i, i zanieść, po co to pociągiem jechać, nie? I zrobiłoby się e, z Train Sim World dwa e, Death Stranding.
Dobra, jeszcze pół kilometra do przejścia mam. Ale dobrze, dobrze. E, tu sobie trochę poprzechodzę, to potem w osiągnięciach będzie mi zaliczać, bo z tego co pamiętam, tam jest chyba dziesięć tysięcy mil do przejścia na piechotę, więc każde takie przejście zbliża mnie do tego osiągnięcia. Bo tak jakbym miał specjalnie to sobie robić i łazić, to no, kompletnie mija się z celem, kiedy chce się jechać pociągiem, a tutaj trzeba dreptać, nie? Ale mamy też do odkrywania na pieszo wszystkie stacje tam, gdzie musimy sobie pewne rzeczy zrobić, na przykład doczepić mapę, na przykład na Isle of Wight zbieramy lody, zostawiamy bilety i takie inne czynności, które nam tutaj podbijają punktację i, i osiągnięcia, więc wtedy też możemy sobie zrobić to osiągnięcie łażenia na piechotę. Dobra, wreszcie jesteśmy na miejscu. Trochę będzie teraz można odpocząć po tej przechadzce. O, kolega z długą szyją już siedzi. Cześć, panie. I co teraz? Dzisiaj będziesz prowadził pociąg kierujący się na wschód. Wygląda na to, że jest to usprawniony technologicznie model wyposażony w różne gadżety. Co do tych dodatkowych wagonów. Cóż, musisz zabrać je do Summit, są tam potrzebne do pracy w terenie. Z powodu braków wśród załogi ktoś musi dostarczyć je w pojedynkę. No, wiedziałem, że nie dosyć, że muszę się nałazić, to wszystko muszę zrobić sam. Dobra. Mam tutaj załączone podpowiedzi, jeśli chodzi o te wszystkie wskaźniki, bo już e, nie chcę tutaj mm, przedłużać dodatkowo. Dobra. Q zero piętnaście prosi o zezwolenie na wyjazd z terminalu Cumberland do Sand Patch. Odbiór! Q piętnaście zezwalam na jazdę z terminalu Cumberland do Sand Patch. Przestrzegaj sygnalizacji. Odbiór. No i gitarka. Miła jak zawsze pani tutaj nam powiedziała, że możemy jechać. Q zero piętnaście jedziemy z terminalu Cumberland do Sand Patch bez odbioru.
Dobra. Jedziemy do Sand Patch Summit. dwadzieścia siedem kilometrów mamy do przejechania. A potem co? Zaraz zobaczymy. E, rozłącz wagony, wejdź na pokład, usiądź w fotelu maszynisty. No zobaczymy, ile nam to zajmie. Na razie z tym składzikiem musimy się rozpędzić. Jest tego trochę. No tego tutaj nie lubię na Sand Patch Grade, bo przy zmianie kamery po prostu nam się e, załącza strona ładowania. No tu jeszcze mamy niby pod górkę, chociaż to wygląda, jakbyśmy jechali z górki, ale nie, trochę za dużo dałem e, mocy. Dobra, dopóki się rozpędza, niech się rozpędza. Ale coś mam wrażenie, że to zadanie trzeba będzie podzielić na dwie części, bo dwadzieścia siedem kilometrów tutaj w takim dosyć żółwim tempie może być dość długim procesem. Ja już się powtarzam, ale nie podoba mi się oświetlenie w Sand Patch Grade. Tutaj jest e, ciągle jakoś tak e, mdło, że tak powiem. Mogliby to e, naprawić, ale pewnie już e, nic się tutaj w tym względzie nie zmieni, biorąc pod uwagę, że e, twórcy mają masę projektów, więc podejrzewam, że nie chciałoby się im tutaj pracować nad jednym, e, nad poprawkami, chyba że gdzieś w kodzie całego silnika e, gry mogliby spowodować, że to oświetlenie byłoby o wiele ciekawsze. Dobra, jedziemy.
Dzisiaj dobrałem taką muzykę bardziej, powiedzmy, rock'n'rollową, żeby dopasować do ciężaru, jaki tutaj e, moglibyśmy odzwierciedlać, e, jadąc e, ciężką maszyną na Sand Patch Grade. Niestety biblioteka YouTube'a jest też dosyć uboga. Fajnie, że mają e, te kawałki, ale fajnie też by było, jakby było ich więcej. Dobra, na razie wskaźnik sobie wyłączymy. Za dwa i pół kilometra mamy czerwone światło. Ciekawe, czy się zmieni, czy po prostu będziemy musieli przestawiać zwrotnicę. Jak to będzie tutaj wyglądać? Pamiętam, że tutaj właśnie, o, czyli gdzieś tu, ha, chyba wcześniej musiałem to zrobić, a teraz jest już za późno. Nie, tu jestem ja. Zmylił mnie drugi pociąg, który jedzie. Czyli my jedziemy dobrze. Tutaj, tutaj, tutaj. Tu jest... A tu zrobimy. I już powinno nam zniknąć czerwone światełko. Sprawdźmy to. Nie, nie zniknęło. Dobra, to jeszcze muszę sprawdzić, co tutaj jest nie tak. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Może po prostu będziemy musieli stać na tym czerwonym. Ale zaraz sprawdzę, jak to wygląda jeszcze raz. Tutaj przestawiłem i jest w porządku. Tu też jest w porządku. Więc wychodzi na to, że po prostu sobie będziemy musieli postać.
Zaraz jeszcze zapytam się sygnalisty. Czyli będziemy musieli czekać na zmianę sygnału. No okej. Okay. Pewnie ze względu na ten e, po prostu składzik, który jedzie e, przed nami. I to byłaby cała tajemnica tego czerwonego tutaj nas chcącego zatrzymać. Tam coś też z przodu jedzie. Ciekawe, co to tam jedzie. No to jest właśnie ten skład. I on po prostu będzie potem gdzieś tam zakręcał i będziemy musieli go przepuścić. Dobra, spróbuję go dogonić. Mamy półtora kilometra, to zobaczymy, co tam przed nami jedzie. Ścigać się z nim nie będę, ale chociaż kawałek go dogonić. Szkoda, że tutaj e, mamy światło czerwone, bo wiadomo, jeżeli na, e, przejedziemy na czerwonym, wtedy e, kończymy scenariusz, zostaje przerwany, ale gdyby tego nie było, to mógłbym tutaj zrobić jakąś kraksę. Ale fajnie, nie spotkałem się jeszcze tutaj e, z taką sytuacją, gdzie doganiam inny skład. Sobie tutaj obejrzymy, jak to wygląda. Na razie jedziemy dobrze. Chyba że coś tam nie przestawiłem jak trzeba. Tu widzę jakieś ograniczenie prędkości do, do piętnastu. Zaraz zobaczymy, czy nas tutaj ograniczy, ale pewnie tak, bo e, mamy już niedługo czerwone. Nie, tak to chyba tutaj nie działa. Dobra, zmniejszymy prędkość. W sumie pokazuje, że jedziemy pod górkę, ale dla mnie to jest zjazd z górki.
Dobra, zobaczmy na zewnątrz, czy mi się tam uda. Co my tam mamy przed sobą? Rany, jakie to długie. O, tu widzę, że się kończy. Dobra. To się skupię teraz na naszym. O, a my się zatrzymaliśmy. I teraz pod górkę może być duży problem. <laughs> Nie, na szczęście tutaj nie, nie stwarza nam problemów. Ale kurczę, przez tą ciekawość teraz będę trochę czasowo w plecy. Znaczy nie tyle, co byśmy tutaj mieli na określoną godzinę dojechać, ale sam fakt, że przedłuży to nasze zadanie. Zobaczcie, dwadzieścia sześć kilometrów, a już minęło jeszcze dwadzieścia sześć kilometrów do przejechania, a minęło już dwadzieścia trzy minuty. Także te zadania na Sand Patch Grade są mega długie. Dobra, pociąg się zachowuje tak właśnie, jakby jechał pod górkę, ale tutaj ewidentnie widać, że z górki zjeżdżamy. Dobra. Myślę, że dojedziemy sobie do światła czerwonego i tutaj zakończę tą pierwszą część. I zaraz od razu zacznę nagrywać drugą. Także żeby cało, żeby całe zadanie dzisiaj się pojawiło na, na kanale. Nie, tak będzie lepiej widać.
Za szybko źle, za wolno też źle. No ale jakoś do tego czerwonego musimy dociągnąć. Dobra, jeszcze kawałek. I tak razem z drugim składzikiem jedziemy. I on właśnie ma możliwość przejazdu. My musimy się zatrzymać. Dobra, jeszcze kawałek. Nie chcę za daleko świateł stawać, ponieważ e, jak za daleko staniemy, czasami jest tak, że po prostu e, będziemy stali, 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 nic się nie będzie działo i tylko dlatego, że stoimy za daleko. Więc lubię być e, dosyć blisko świateł. Także jeszcze kawałeczek sobie pojedziemy tak, no nawet do pięćdziesięciu metrów przed czerwonymi światłami sobie zatrzymamy się. No dawaj, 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 dawaj. Jeszcze kawałek. Oj, ciężko będzie ruszyć, widzę. To na trójce nam ledwo ciągnie. Dobra, dobra, dobra. Już się zatrzymujemy. Nawet nie musimy dużo hamować. Dobra. I teraz co nam sygnalista powie? Odrzucono, czekaj na zmianę sygnału. Ok. Dobra, to ja w tym momencie kończę. I w następnym odcinku sobie już tutaj e, pojedziemy, kiedy światła już będą e, sprzyjające. No. To do następnego odcinka, który e, będzie też dzisiaj na kanale. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!